No cześć! Witam każdego, który zdecydował się odpalić ten oto klip wideo. W dzisiejszej pogadance chciałbym swoją uwagę skoncentrować na wersji polskiego MrBeasta, jakim jest Czajnik. Content Sebastiana, jak można wywnioskować, jest próbą odwzorowania kontentu Jimmy'ego, mającego jeden z przepotężnych kanałów, jeżeli chodzi o ilość subskrybentów na YouTubie. Sam kanał Czajnika przyjemnie się ogląda, jeżeli chodzi o konwencję odcinków, przynajmniej dla mnie. Dla przykładu może posłużyć materiał Spędziłem pięćdziesiąt godzin pogrzebany żywcem, gdzie jak sam tytuł wskazuje, pokazuje, jak autor przedstawiony na pięknej miniaturce spędza te pięćdziesiąt godzin. Czajnik w żaden sposób nie ukrywa tego, że chce robić to, co założyciel kanału MrBeast. Jego pomysły przekłada na naszą polską wersję i przyznać trzeba, że fajnie mu to wychodzi. I tak jak są materiały, które dla mnie są spoko, bo nikomu nic złego się nie dzieje, a jeżeli już, to też w jakiś sposób dokładane są starania, aby minimalizować potencjalne ryzyko wydarzeniu się czegoś złego. I najczęściej na tego typu materiały są wskazywane osoby, które jasno deklarują, że chcą to robić, mają pełną świadomość i tak dalej. To tutaj <laughs> chciałbym pomówić o filmiku na drugim kanale Czajnika, na którym nosi nazwę dającą jasno do zrozumienia, że jest to jego drugi kanał, Czajnik dwa zero, jakby ktoś nie wiedział. Mianowicie chodzi mi o film dwadzieścia cztery godziny mówię tylko przez megafon. I tutaj mam bardzo mieszane odczucia, bo nie do końca według mnie jest w porządku wychodzenie na peron kolejowy i mówienie przez megafon. Czuję po prostu, że ludzie będący na tym samym peronie co Czajnik mogą być na niego oburzeni. Przyznam wam szczerze, że w tym omawianym przeze mnie materiale fragment z peronem i jak Czajnik postanowił odprowadzić swoją byłą dziewczynę spowodował duży niesmak u mnie. Po prostu jak pomyślę sobie, że ktoś oczekując na swój pociąg cierpliwie czeka, a tam przychodzi taki youtuber z megafonem i do niego wszystko mówi, także wszystko słychać, to jest to słabe. Oczywiście można byłoby tutaj pospekulować, a co w przypadku osób, które czekają na pociąg, mocno boli głowa, a ten wszystko oczywiście musi mówić przez megafon, bo tego challenge wymaga. Lecz tutaj to można jedynie spekulować, bo nie ma się tak zwanego namacalnego dowodu. Prawda też taka, że my jako potencjalni odbiorcy tego kontentu nie widzimy wszystkiego, jak to wszystko wygląda. W końcu, gdyby przyjąć, że człowiek narzucający sobie dwadzieścia cztery godziny robienia czegokolwiek chciał pokazać tak od pierwszej do ostatniej minuty, to materiały nie trwałyby dwadzieścia trzydzieści minut, trzy godziny, a te piękne dwadzieścia cztery godziny czy pięćdziesiąt godzin. Tylko zdroworozsądkowo myśląc, nie wiem, czy ktoś chciałby swój cenny czas marnować na śledzeniu minuta po minucie poczynań, jak to youtuber choćby mówi przez megafon. No bo to nie jest nic takiego spektakularnego. Bardziej robota tutaj jest zrobiona przez te dwadzieścia cztery godziny, pokazywanie czasu, nadawanie tytułu, czy też doklejanie w miniaturce tego czasu dwadzieścia cztery godziny i tak dalej. To mówisz takie wow. W tym też samym materiale, kiedy pada pomysł, aby odprowadzić byłą dziewczynę Czajnika, nawet na początku mówi się o tym, że można otrzymać mandat.
Ja tylko chciałam powiedzieć, że ja zaraz jadę do Warszawy i mnie odwozi Wera, więc ja przynajmniej tego nie będę musiała słyszeć.
Pożegnam cię na tym, na stacji. Ej, ciekawe, czy można za to mandat dostać.
Jednak nikt z tego nic zbytnio sobie nie robi. Po odprowadzeniu ex-dziewczyny Czajnika jest taki śmieszny fragmencik i tutaj podkreślam słowo śmieszny nie dlatego, że jest to naprawdę zabawne, a po to, by pokazać wam, że fragment, gdzie ochroniarz został przez operatora Czajnika pokazany, tutaj postaram się wkleić ten fragment,
Który...
Uciekamy, ej, uciekamy. Już uciekamy.
Dobra.
Uciekamy.
Dobra, idziemy szybko w tamtą stronę.
<laughs> Którą?
Do tamtą.
Nie, no tam idziemy przecież.
Dobra.
no to jak mogliście zobaczyć, tu zostało to pokazane jako takie zabawne, bo że upiekło się Czajnikowi od poniesienia kons- potencjalnych konsekwencji, no to... Ech, znowu się powtórzę, no ale to też jest słabe. Ciekawi mnie, dlaczego ktoś, kto powiedział, tak, to jest mega pomysł na odcinek, zrealizujmy go dwadzieścia cztery godziny, mówię tylko przez megafon. Został faktycznie zrealizowany. Jasne, to są moje odczucia i oczywiście każdy do tego może podchodzić w różny sposób. Z innej beczki, gdyby tak temu bliżej się przyjrzeć, to można byłoby dojść do takiego wniosku, że może lepsze jest pójście na peron i mówienie przez megafon, aniżeli robienie pranków na ludziach, gdzie ktoś przykładowo podaje się za pracownika autobusu, albo prosi o telefon jakiegoś przechodnia, bo rzekomo potrzebuje porozmawiać i robi trolling, że rzuca telefon osoby, która mu go pożyczyła, a tak naprawdę to nie telefon tej osoby, tylko zamienił na cel zażartowania. Wow, ale śmieszne, wow. Wracając do Czajnika, to chciałbym jeszcze chwilę pomówić o jego materiale, gdzie rozstał się ze swoją dziewczyną Julką. Aż musiałem się upewnić, bo mogłoby się okazać, że niechcący tak nazwałem sam tą dziewczynę, no bo dużo jest Julek i dobrze, że okazało się, że mam rację, także ja jestem z siebie zadowolony. Materiał z rozstania mający osiem minut, czyli tyle, ile może mieć na moment publikacji tego filmiku, który widzicie, materiał do wstawienia reklam. YouTube może się ogólnie zmienić, może się okazać, że na przykład po pięciu minutach będzie można wstawiać reklamy czy coś. No, na razie jest tak ustawione, że po ośmiu minutach można wstawić. Wcześniej było, że po dziesięciu. Także tak. Niemalże idealnie pod te osiem minut podchodzi. Faktycznie ciężko jest mi ocenić to, jak faktycznie mogli wtedy czuć się Sebastian i Julka. Rozumiem potrzebę dania informacji dla widzów, którzy znali ich jako parę, która była razem ze sobą. W tym filmiku nie wiem, czemu jest próba nagrania odcinka, gdzie oboje są popłakani. Jedno z nich próbuje powiedzieć, co się stało, ale finalnie musi wyciąć jakąś część wypowiedzi, przy czym ostatecznie decyduje się na danie napisów na czarnym tle, próbując objaśnić, co się stało. Gdy to zobaczyłem, było to dla mnie nieco dziwne, ale co by nie było, obojgu im życzę wszystkiego dobrego. Co do podsumowania odcinka, to tutaj chciałem zauważyć, że materiały w większej mierze przez Czajnika są robione mega fajnie, a co do niektórych można byłoby pochylić się nad tym, czy aby na pewno są dobre. Ja też rozumiem, że jest to swego rodzaju rozrywka, jednak nie stałbym za tym zdaniem w ka- każdym opublikowanym materiale, gdyż są one różne i różnie można do nich podchodzić. Najważniejsze jest to, żeby każdy się świetnie bawił i myślę, że autorowi kanału Czajnik na tym zależy najbardziej. Dajcie znać w sekcji komentarzy, jak wy uważacie, a ja już się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnej pogadance. Cześć! Tak jak zakończyłem, tak jak się przywitałem, tak też i zakończyłem. Bardzo dobrze.